Współczesny przemysł farmaceutyczny ma swoje korzenie w połączeniu z potężnymi interesami korporacyjnymi, które zmieniły nie tylko medycynę, ale także opinię publiczną. W centrum tej transformacji był John D. Rockefeller, którego nazwisko stało się synonimem bogactwa i władzy. Na początku dwudziestego wieku postęp naukowy ujawnił możliwość syntezy leków z ropy naftowej. Rockefeller, czołowy amerykański potentat naftowy, szybko dostrzegł potencjał zysku. W przeciwieństwie do naturalnych środków, leki ropopochodne mogły być opatentowane, zapewniając wyłączność i wysokie zyski. Aby wykorzystać to odkrycie, Rockefeller nabył niemiecką firmę farmaceutyczną, która później produkowała broń chemiczną podczas drugiej wojny światowej dla Adolfa Hitlera. Używając swoich wpływów politycznych, wywierał nacisk na Kongres, aby ogłosić naturalne metody leczenia jako nienaukowe szarlatanerie. Ten ruch położył podwaliny pod przemysł oparty na syntetycznych, opatentowanych lekach. Rockefeller, mając wizję przyszłości, musiał zdemontować istniejące zaufanie do naturalnych metod leczenia stosowanych od wieków. Poprzez armię propagandystów zainicjował kampanię rebrandingu medycyny. Tradycyjne środki zaradcze, niegdyś cenione za swoją skuteczność, były wyśmiewane jako alternatywne i nienaukowe szarlataneria. Jednocześnie leki syntetyczne, produkowane przez firmy Rockefellera, były pozycjonowane jako złoty standard leczenia. Kluczowym elementem planu Rockefellera była kontrola nad edukacją medyczną. Wykorzystując swoje ogromne bogactwo, wpływał na programy nauczania szkół medycznych w Stanach Zjednoczonych. Oferując znaczne dotacje czołowym instytucjom, Rockefeller zapewnił, że nauczano wyłącznie jego zatwierdzonych treści, skoncentrowanych na farmaceutycznych rozwiązaniach. American Medical Association, którą Rockefeller skutecznie przejął, stała się potężnym strażnikiem nowej doktryny. Lekarze stosujący naturalne środki byli ostracyzowani, podczas gdy ci zgodni z farmaceutyczną agendą byli nagradzani prestiżem i zasobami. Wpływ Rockefellera wykraczał poza medycynę i obejmował media, które wykorzystywał jako narzędzie do kształtowania opinii publicznej. Na początku dwudziestego wieku skutecznie przejął kontrolę nad głównymi serwisami informacyjnymi.
Te platformy stały się kanałem jego propagandy, promując medycynę naftową i jednocześnie dyskredytując naturalne terapie. Efekty działań Rockefellera są odczuwalne do dziś. Przemysł farmaceutyczny, często określany jako Big Pharma, jest gigantem o wartości wielu bilionów dolarów, silnie uzależnionym od opatentowanych, syntetycznych leków. Pacjenci są często kierowani na kosztowne leczenie, podczas gdy podejście holistyczne jest niedoceniane lub ignorowane. Ponadto opowiadanie się za większą przejrzystością i różnorodnością edukacji medycznej oraz badań jest kluczowe dla uwolnienia się od monopolistycznego uścisku Big Pharma. Historia Rockefellera jest otrzeźwiającym przypomnieniem, jak bogactwo i władza mogą przekształcić przemysł i społeczeństwa. Rozumiejąc tę historię, możemy pracować nad przyszłością, w której medycyna służy ludzkości, a nie interesom korporacyjnym.